Piątego września o godzinie dziesiątej trzydzieści pod Urzędem Miejskim w Olszynie odbył się honorowy start międzynarodowego wyścigu offroadowego King of Poland dwa tysiące dwadzieścia cztery, który został rozegrany na największym w Polsce torze offroadowym w olszyńskim Motoparku. W zawodach wzięli udział reprezentanci dziesięciu krajów Europy. W inauguracji wyścigu, który patronatem honorowym objął burmistrz Olszyny Leszek Leśko, wzięli udział organizatorzy, wszyscy zawodnicy startujący w wyścigu, przedstawiciele samorządu oraz uczennice i uczniowie olszyńskich szkół, a także mieszkańcy gminy Olszyna.
W dniu dzisiejszym odbył się honorowy start samochodów offroadowych, które będą startowały na torze offroadowym w Olszynie w dniu jutrzejszym, czyli szóstego i siódmego września.
W tej edycji mistrzostw po raz pierwszy wystartowały dzieci, dla których zorganizowano specjalny wyścig.
Te dzieci prezentowały się w obecności naszej młodzieży szkolnej, która przyglądała się temu pokazowi. Jak co roku honorowy start odbył się spod Urzędu Miejskiego w Olszynie. No i wszyscy byli, tak przynajmniej widać było po twarzach, bardzo zadowoleni.
Organizatorem wydarzenia był Motopark Olszyna i Ultra four Europe, a współorganizatorem gmina Olszyna.
Edycja jest wyjątkowa i specjalna, ponieważ po raz pierwszy w historii, w ogóle w historii, jeszcze nigdzie nawet w Europie nie było jazdy, żeby dzieci startowały w Mistrzostwach Europy. I stworzyliśmy drużynę, mamy drużynę tutaj Olszyny Motoparku, do tego dołączyły y, dzieci z zagranicy i po raz pierwszy jest wyścig oficjalny dzieci na Polarisie R Z R dwieście, które będą brały udział w następnych klasyfikacjach, w następnych latach. W ka-, i ta, to oczywiście ta ekipa będzie cały czas się powiększała, więc ta grupa, która teraz pierwsza startuje, nie może być jakiś mega wielkościowa, tam będzie chyba pięć pojazdów, z tych, żeby to po prostu opanować, zobaczyć, sprawdzić, jak to wszystko funkcjonuje, żeby dzieci się tam dobrze poczuły. Są to dzieci w wieku od sześciu do, od sześciu do dwunastu lat. Także to taki historyczny moment wprowadzony w ogóle do King of Poland Ultra cztery, ale do wszystkich Kingów tak samo za granicą, czyli to będzie cały cykl. Yy, czyli naprawdę rodzice tutaj są z nami, dziadkowie, babcie, wnuczki, wszyscy przyszli poodwiedzać i pokibicować. Już nie wspominając o tych kibicach, ilu tam jest po prostu ludzi, to są setki osób, które tutaj nas odwiedziły. Także myślę, że wszystko fajnie się uda, oprócz tych potworów takich dużych Ultra cztery Out i buggy, które już znamy z poprzednich wyścigów, też tam z klasy Trophy, których tam paru dołączyło do nas, prawda? Niemniej jednak tak duży nacisk na tą, na tą młodzież i ten yy, traktujemy, ponieważ ci wszyscy, którzy jeżdżą, są dino-, dinozaurami, co tu dużo mówić, prawda? Są to ludzie już w wieku Rosłym czterdzieści pięćdziesiąt lat, którzy jeżdżą, ile też wytrzymają, kręgosłupy i tak dalej, zdrowotnie, więc jakby nikt z młodzieżą nie pracuje, więc tutaj ten pomysł się zrodził taki, żeby wciągnąć młodych, zawsze oni kibicowali i przy pomocy rodziców, sponsorów i jakby zaangażowania wszystkich w dany, w dany temat, ten, ten, ten młodzieży, tak samo treningów, yy, które tutaj też przeprowadziliśmy, żeby ich jakoś wdrożyć, żeby, żeby to było, bezpiecznie się odbyło, prawda? Więc gdzieś oni muszą zacząć. No i to jest ta możliwość, że w Olszynie to się wszystko zaczyna. Podziękowania bardzo duże dla pana burmistrza Leszka Leśki z Olszyny, dla Marka Przygody, yy, Genius El Toru. Jest, nie potrafię wszystkich wymienić, ale generalnie no bez ich pomocy to nic by się nie wydarzyło, wiesz, no Gieniu na telefon ci koparę podstawia, wiesz. Są goście, co mają jajca, nie? I takich nam potrzeba.
W King of Poland dwa tysiące dwadzieścia cztery wzięło udział ponad stu zawodników reprezentujących takie kraje jak Polska, Niemcy, Austria, Francja, Wielka Brytania, Belgia, Holandia, Dania, Hiszpania i Włochy. Załogi pojazdów uczestniczących w Królu Polski przez cały czas trwania wyścigu mogły oczywiście liczyć na zespoły zabezpieczenia technicznego i logistycznego.
Chcę w tym momencie serdecznie podziękować głównemu organizatorowi tej imprezy, panu Jackowi Liszkowskiemu, który włożył po raz kolejny dużo pracy, żeby przygotować zarówno tor, jak i też zgromadzić te załogi w Olszynie na okres tych kolejnych trzech dni. Dzisiaj odbędzie się na torze offroadowym prolog, natomiast w dniu jutrzejszym i w sobotę normalne czasowe przejazdy tych zawodników.
Burmistrz podkreśla, że King of Poland to nie tylko wydarzenie sportowe, ale również ogromna promocja gminy Olszyna.
Chcę Państwu powiedzieć, że jest to również promocja dla gminy Olszyna, która właśnie słynie z tego, że ma bardzo dobrze zawsze przygotowany to, tor offroadowy do zawodów, jak i też ci, którzy przyjeżdżają i wyjeżdżają, bardzo dobrze wspominają te zawody właśnie w naszej Olszynie. Serdecznie wszystkim dziękuję za ogromne zaangażowanie i jeszcze raz powtórzę, szczególnie panu Jackowi Liszkowskiemu, który z całym sercem oddany tej imprezie przygotowywał te zawody.
Wyniki wyścigu King of Poland dostępne są na stronach Ultra four Europe i Motoparku Olszyna.